Halo, halo, witamy Państwa. Przed nami ćwierćfinałowe spotkanie UEFA Champions League, które komentować będą Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski.
Wielkie piłkarskie święto, oczywiście komplet kibiców. Szykuje się więc niezwykle ciekawy spektakl.
Oba zespoły nastawiają się na dziewięćdziesiąt minut walki, także naprawdę będzie co oglądać.
W dzisiejszym spotkaniu Juventus gra przeciwko Manchesterowi City. W grze zostało osiem drużyn, to już ćwierćfinały UEFA Champions League. Wchodzimy w decydujący etap rozgrywek.
Kto wie, może w finale zobaczymy któryś z dzisiejszych zespołów. Jedno jest pewne, trafi tam najwyżej jeden z nich.
To drużyna, która lubi grać wysokim pressingiem. Po stracie piłki nie cofają się na swoją połowę, tylko od razu atakują.
Tak, nie zostawiają czasu na spokojne rozegranie. Zmuszają przeciwnika do pośpiechu i popełniania błędów. Dzisiaj też powinniśmy spodziewać się z ich strony bardzo aktywnej gry w odbiorze.
Zwykle to oni są przy piłce przez większość spotkania. Czy dziś też możemy się spodziewać takiej dominacji?
Myślę, że tak. Praktycznie każdy z zawodników kończy mecze z wysoką skutecznością podań. Grają krótkimi podaniami, frustrują przeciwników, którzy tylko wodzą wzrokiem za piłką, a gdy tylko któryś popełni błąd w ustawieniu, błyskawicznie wchodzą w pole karne.
Juventus po skrzydle, z przodu jest sporo wolnego miejsca. Aleksandro. Ach, troszeczkę za wysoko.
Ładnie przymierzył, minimalnie nad bramką.
Nie mógł gorzej wykończyć tej akcji. O czym on myślał?
Koledzy z drużyny długo będą sobie żartować z tej sytuacji.
Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Fantastyczny strzał! Ajaj! Piłka wychodzi na aut bramkowy. Szkoda.
Trudno jest celnie uderzyć z powietrza, należą się brawa za ten strzał, w końcu tylko minimalnie.
Robić. Pjanić. <laughs> Nie, takimi strzałami nie zagrozi bramce.
A był w całkiem niezłej sytuacji, mógł lepiej przymierzyć, fatalnie sobie ułożył piłkę na nodze.
Mamy przerwę w pierwszym meczu ćwierćfinałowym i wynik jak dotąd jest remisowy.
Choć będzie jeszcze mecz rewanżowy, nigdy nie jest za wcześnie, by powalczyć o lepszy wynik. Zaliczka w rewanżu zawsze się przyda.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Kevin De Bruyne. Czy będzie prowadzenie? Bardzo dobra interwencja Szczęsnego. City ma rzut rożny. Gabriel Jesus. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Jest szansa na kontratak. Sytuacja wciąż groźna. Sané. Gündogan. Gündogan, ładnie, prostopadłe podanie. Gabriel Jesus, okazja! Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel, trzeba gonić wynik.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie. Uśmiech na twarzy Guardioli. Mecz zaczyna się układać po jego myśli, ale przypomina piłkarzom, że nie wolno tracić koncentracji.
Z przodu jest sporo wolnego miejsca. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Uderzenie Cristiano Ronaldo. I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Tak, jest remis i znowu oba zespoły muszą od nowa pracować na wygraną. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Emre Can. Strzał Ronaldo? Oj, pomysł ciekawy, ale wykonanie mocno nieudane.
Cóż, przynajmniej mieliśmy widowiskowe uderzenie.
Dzięki interwencji bramkarza mogą jeszcze powalczyć.
Ten gol odebrałby im wszelkie...
Nie ma dzisiaj zwycięzców, nie ma pokonanych. Mecz kończy się remisem jeden do jednego. dziewięćdziesiąt minut gry za nami i wciąż na dobrą sprawę nie wiemy, kto jest faworytem do awansu. Rzecz rozstrzygnie się w rewanżu.
Wyrównany poziom rywalizacji sprawia, że nie zdziwię się, jeśli o awansie zadecydują bramki zdobyte na wyjeździe.
Ma za sobą udany mecz, chyba nic nie można mu zarzucić.
Może być z siebie zadowolony. Strzelił wyrównującą bramkę i dzięki temu zespół nie przegrał.